Hejeczka, kochani, mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze, że jesteście zdrowi. Powiem Wam, że ostatnie dwa tygodnie to był dla mnie po prostu jeden wielki stres. Miałam takie, takie trzy sytuacje życiowe, osobiste, które mnie strasznie stresowały i po prostu nawet po nocach nie mogłam spać. I ostatnio z nich było przyjęcie do naszego domu kotków, bo zdecydowaliśmy się w końcu na dwa kotki, słuchajcie, i wczoraj jechaliśmy do Bielska, odebraliśmy mm, e, tak, e, dwie, dwie, dwie kotki, e, Perełkę i Liliankę, bo tak się nazywają. E, Niestety nic Wam nie nagrałam, ponieważ wczoraj jak wlazły pod łóżko, tak wyleźć nie chciały i tylko jak słyszały, że my gdzieś tam y, jesteśmy, to od razu pod łóżko pitały. Dzisiaj już tak bardziej ochoczo, w ogóle śmieszne, bo jedna jest taka bardziej odważna, a druga jest taka bojaźliwa. No i no biedne wczoraj były tak zestresowane, serduszka im biły, bo to jednak wiecie, y, trzymiesięczne koteczki, to są kotki w ogóle rasy ragdoll. E, także, e, no, także są po prostu piękne. No, pani miała wczoraj po prostu taką hodowlę okazałą e, i są też duże, te koty są w ogóle takie duże, e, ale wybraliśmy tą rasę dlatego, że e, podobno ragdolle najbardziej takie przypominają w zachowaniu psy, a chcieliśmy mieć takiego kota, który wiecie, który będzie wchodził z nami w interakcję, który będzie lubił się łasić, który będzie uczestniczyć w tym naszym życiu e, i w związku z tym, że ja nigdy zwierzątka nie miałam, a mój Dawid miał całe życie psy, to tak przeważyło, że może ten ragdolle by, to jest dobry wybór, ale to się wszystko, wiecie, okaże, bo, bo są, no ja już nawet widzę po nich, że jedna jest taka mega spokojna, taka wystraszona, a druga jest taka, wiecie, zadziorna, gdzieś tam ona częściej wychodziła, coś tam podchodziła, potem uciekała, e, także no dużo emocji. No dzisiaj w nocy troszkę miauczały, troszkę, troszkę chyba tęskniły za mamą, ja nie wstawałam do nich mm, i też, no nie wiem, tak mój brat mi doradził, że po prostu y, mają wodę, mają jedzonko y, i lepiej po prostu tam nie przyzwyczajać je, że po prostu reagujemy, jak one w nocy miauczą. Nie wiem, zobaczymy. Słuchajcie, dajcie mi znać, jak tutaj są jakieś kociary, to ja chętnie przyjmuję wszystkie rady. Może ktoś z Was też ma ragdole. Dobra, idę, bo ja zamiast Wam je pokazać, to będę teraz o nich gadać godzinę.
Zobaczcie, kochani, zrobiliśmy też męską wersję nachemii, bo dużo panów miało opory w związku z tym, że to jest w różowej buteleczce, więc teraz możecie jeszcze skorzystać i zrobić prezent świąteczny już w takim ładnym granatowym opakowaniu. Natomiast skład oczywiście i zawartość jest taka sama.
Cześć, koteczku! Dzień dobry! Cześć, słodziaczku! Chodź tutaj, kitulek! Dzień dobry, jaki jestem piękny! Nie bój się! Ojejku, chodź tu do mnie! Chodź tu troszkę do mnie! Damy im smaczki. Kici, kici, kici. Kici, kici, kici. Koty, słuchajcie, w tyle wariują, ale nie chcę je tak, bo jak się zbliżam, to od razu uciekają pod łóżko, więc nie chcę je tutaj, wiecie, napastować. W tle chodzą, także
<laughs> W końcu wyszły. Ja, słuchajcie, kupiłam kilka rzeczy. Przede wszystkim taką wielką kuwetę im kupiłam, bo one tak rozwalają ten piasek, po prostu jest tak wszędzie nabrudzone. I tak myślę, że może ta zamykana, zresztą pani mówiła, że miała zamykaną właśnie z klapką, więc mam nadzieję, że zaraz się do niej przyzwyczają. Kupiłam też taki, e, zrobimy taki hol kotowy, jakiś taki odświeżacz do żwirku, neo, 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 no, neutralizator zapachów, jakiś taki też neutralizator. Powiem Wam, że mm, przeszkadza mi trochę zapach, nawet nie kupy, tylko tej karmy w ogóle kociej. Taki, no, denerwuje mnie ten zapach. Jeszcze <laughs> to kupiłam jakieś takie odświeżacze właśnie do domu i taki właśnie do kontaktu. W ogóle to jest mój ulubiony zapach takiego odświeżacza, to jest drzewo sandałowe i jaśmin. Naprawdę przepiękny jest ten zapach. Też go w pracy właśnie mam. No i zaraz tutaj będę je uczyć. Mam nadzieję, że się dadzą dotknąć, żeby właśnie zaczęły chodzić do tej większej kuwety, a tą małą jakoś powoli, myślę, usunę.
Zobaczcie, jakie słodziaki piękne. Jedna ma brązowe oczka i to jest właśnie Lilianka, a druga ma niebieskie oczka i to jest Perełka. Takie słodziaczki piękne. Boże, powiem wam, jestem tak zestresowana, że mam te koty, <laughs> że powiem wam, naprawdę nie wierzę w to, po prostu w to nie wierzę. Kici, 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 kici. Tak muszę do nich, wiecie, spokojnie, żeby się mnie nie bały. Małe warioty. Przynajmniej się nie nudzą, słuchajcie, bo cały czas się sam, same sobą zajmują, bawią, latają, gryzą. O, o. Widzicie, te wariaty non-stop ze sobą walczą. O, o, cały czas. Już chyba tak z godzinę ze sobą latają, więc w ogóle nie są mną zainteresowane. Dlatego też wzięliśmy dwa kotki, żeby, żeby się po prostu nie nudziły. Jak widać, się nie nudzą. O, proszę bardzo. No warioty, warioty.
Koty szaleją, ale jak jestem tak statecznie, czyli na przykład właśnie siedzę przy komputerze albo właśnie do Was tutaj gadam, to one wtedy się uaktywniają, biegają, zaczepiają się, ale jak tylko się ruszę po prostu, to od razu pod łóżku taka. Więc yy, tak wiecie, na spokojnie, żeby się do mnie przyzwyczaiły, nie gonię, nie wołam je, nie chodzę za nimi, po prostu niech obwąchają, niech poznają dom w ogóle. To jest dla mnie, powiem Wam, tak mega wielkie przeżycie, że te koty są tutaj. Jestem tak emocjonalnie wypalona, wypruta, nie umiem Wam tego nazwać, może dlatego, że ja jakoś tak się stresowałam przed tymi kotami, może dlatego, że ja nigdy nie miałam żadnego zwierzątka, ani psa, ani kota, tam wiecie, jakąś świnkę morską, że to na mnie po prostu teraz to jest dla mnie takie wielkie wydarzenie życiowe. No jestem taka, wiecie, napięta, taka mm, e, cały czas, no przesłodkie są. O.
Miauczą, słyszycie? No, a chciałam Wam powiedzieć, że promocja jeszcze jest u mnie w sklepie pięćdziesiąt piętnaście procent do dwudziestego drugiego grudnia, ostatnia w tym roku, także możecie skorzystać, bo jak połączycie sobie to już z promocją, która jest nałożona na przykład na zestawy, to można nawet e, e, zaoszczędzić dwadzieścia pięć procent, więc mega, więc jak nie macie jeszcze pomysłu na prezent, a zamówicie e, e, ze sklepu coś dzisiaj albo jutro, czyli do końca wtorku, to my w środę rano pakujemy, za-, zamawiamy kuriera i te paczki powinny być u Was w czwartek, najpóźniej w piątek, chyba żeby, nie wiem, coś się mega wykrzaczyło, ale zazwyczaj zawsze paczki są na następny dzień, więc tutaj mamy jeszcze dwa dni zapasu, więc dzisiaj i do końca wtorku możecie spokojnie robić zamówienia. Może nie macie prezentu dla taty, dla męża, dla syna, no to jest teraz serum w męskim wydaniu, granatowe, więc myślę, że im się spodoba. Mówię, panowie cały czas mieli taką obiekcję, że to jest takie różowe i tak dalej, więc teraz jest granatowa wersja. Myślę, że się może to spodobać panom, natomiast e, pamiętajcie, żeby to mądrze przemyśleć, bo jeżeli ktoś na przykład, e, nie wiem, ma łysą głowę od powiedzmy nastu lat, to serum mu nie pomoże, nie? Serum jest fajne w momencie, kiedy włosy są przerzedzone, kiedy włosy wypadają, kiedy na przykład y, widzimy, że pojawiają się zakola i chcemy te zakola zagęścić, to wtedy jak najbardziej systematycznie i też uczulam, bo panowie są bardzo niesystematyczni niestety, żeby mieli serum właśnie na przykład przy zlewie, przy szczoteczce do zębów i codziennie wieczorem najlepiej zostawić na pięć godzin, wetrzeć, nawet w takie miejsca newralgiczne, powiedzmy na przykład łysieją tutaj, mają przerzedzone włosy na czubku głowy albo gdzieś tutaj w okolicach zakoli, więc nawet nie trzeba na całą głowę, tylko po prostu preparat wcierać w te miejsca. No i trzeba być cierpliwym. Pokażę Wam tutaj zdjęcie jednej z osób, która właśnie testowała i pokażę Wam też komentarz. Dosyć długo na swoim partnerze właśnie stosowała serum. No i są rezultaty, ponieważ na zakolach zaczęły pojawiać się włosy, więc jest bardzo szczęśliwa. Ja też jestem szczęśliwa, zaraz Wam tutaj gdzieś wkleję, aczkolwiek mówiła, że no bardzo, bardzo długo to trwało. Co tak? Co tak? Ty? Co tak to? O, proszę bardzo, już wchodzą do góry, słuchajcie. Ja myślałam, że one w ogóle po tych schodach naszych w ogóle nie wejdą, nie ma szans. Widać je tam? O, patrzcie. No, a to są warioty. Ja mówię, nie, nie wejdą, gdzie? Kuwetę kupiliśmy taką niską, mówię, takie małe kotki przecież nie wejdą do kuwety. No, a <laughs> one po prostu po tapczanach skaczą. Dzisiaj jeden do wanny wskoczył, słuchajcie. A to miały być koty, które w ogóle nie skaczą po meblach i tak dalej, bo coś tam mają z nóżkami, więc zobaczymy, czy to jakaś prawda, czy ściema totalna.
Proszę, jaka zabawa. Jakie to są wariaty, słuchajcie, ale naprawdę chyba musimy, on, on, one muszą się do mnie przyzwyczaić, a ja do nich po prostu jakoś tak, <laughs> tak jakoś mi jest dziwnie, powiem Wam szczerze. Cieszę się mega, ale jest mi tak, no, tak, tak jakoś właśnie, nieswojo. Tak jakby, wiecie, miały być u mnie na chwilę i zaraz miałyby gdzieś, nie wiem, pojechać właśnie tak jak był pirat przez tydzień. Pytacie się często, skąd kupuję biżuterię i już Wam pokazuję. To jest by Dziubeka. Powiem Wam, że ja mam chyba najwięcej biżuterii właśnie z tej firmy i ja ją bardzo lubię, ponieważ ona jest taka, wiecie, wymyślna, taka niestandardowa. Poczekajcie, bo jeden mam prezent, ale to Wam nie pokażę, bo mogłaby ta osoba oglądać to, a tego bym nie chciała, żeby wiedziała wcześniej, co dostanie. A drugie, dwie rzeczy następne są dla mnie, słuchajcie. O, takie kolczyki, słuchajcie, zamówiłam sobie, takie z miśkiem Haribo różowym, po prostu przesłodkie. Teraz w ogóle jest szał na te miśki Haribo, więc e, i łańcuszki i tak dalej, a, no, a te kolczyczki mi się, słuchajcie, strasznie podobały. Druga rzecz to jest taka bardziej elegancka w sumie, e, no, ale myślę, że to będę chyba nosić na co dzień. Taki, taki łańcuszek z taką kokardką, zaraz Wam pokażę. Jeszcze była promocja, że jak się kupi trzy rzeczy, to tą najtańszą dostaje się za złotówkę, więc stwierdziłam, że no muszę skorzystać z tej promocji. Naprawdę, ta Bajdziubeka naprawdę ma tak... Czekajcie, jak to teraz, żeby to było... O, no i to mniej więcej o, tak będzie wyglądać. Z taką tutaj kokardką. No podoba mi się to bardzo. Zobaczę, czy to jest takie właśnie na co dzień, czy bardziej do sukienki. No ale ja w sumie cały czas chodzę w sukienkach, więc powiem Wam z tymi kotami, że ja czuję jakiś taki cały czas niepokój. Ja nie umiem tego teraz określić.
Taki obiad, że się nie mogę doczekać. Dawid wczoraj robił. Niestety na jeden dzień, bo zazwyczaj to gotujemy na dwa. To są panierowane pieczarki z ziemniaczkami, do tego nasza kapusta kiszona, także, yy, także będzie, słuchajcie, smakowicie.
Przychodzę się, kochani, z Wami pożegnać. E, koty się schowały znowu pod łóżko, chyba śpią, bo jest taka cisza. E, ogólnie to tak wariują, że to jest w ogóle jakaś masakra. Ja nie wiedziałam, że małe koty po prostu naprawdę mają tyle energii. Ja Was też przepraszam, bo będę Was teraz pewnie męczyć tymi kotami, no ale muszę się nacieszyć, naradować, no i mam nadzieję, że one też wniosą trochę radości do vlogów i czegoś nowego. No, ja słuchajcie, dalej jestem, nie, nie śpią, już słyszę, dalej jestem podekscytowana, czyli po prostu odkurzacz ich wystraszył. Nie wiem, czy powinnam odkurzać, czy nie, ale stwierdziłam, że już jest po prostu taki gnój na podłodze, że tego po prostu ja nie zdzierżę psychicznie. A myślę, że może też się po prostu przyzwyczają. No, zresztą ta pani, od której myśmy brali te koty, była tak na luzie, słuchajcie, taka, ym, taka, taka równa babka. Yy, I, i ona mówiła, żeby się nie przejmować, że te koty są przyzwyczajone do tego, że zostają i same, i do tego, że przychodzą goście, bo ja mówię, że kurczę, niedługo jest Wigilia i że u mnie będzie tyle ludzi i te koty, czy one się nie wystraszą, dlatego też powinnam te koty odebrać dzień przed Wigilią, a odebrałam je kilka dni wcześniej, żeby się po prostu przyzwyczaiły, bo tak pomyślałam sobie, że jak ja te koty, bo ona, pani kazała nam te koty odebrać dwudziestego trzeciego dwudziestego trzeciego grudnia, więc już na następny dzień byłoby paręnaście osób u mnie i one by jeszcze, wiecie, tak nie, nie przyzwyczaiły się do tego domu i to nagle jeszcze tyle osób i stwierdziłam, że to by było głupie, to już lepiej je albo odebrać po świętach, albo właśnie przed i je tutaj troszkę do tego przyzwyczaić wszystkiego. Także kochani, no, no jaja jak berety, powiem Wam, jaja jak berety. Yy, mam nadzieję, że dzisiaj już będę spała w nocy normalnie, bo jak jeszcze jedna kolejna bezsenna noc mnie czeka, to ja po prostu chyba oszaleję. Yy, <laughs> bo już czuję, że jestem taka zmęczona, taka spowolniała, wiecie, już tak myślę jakoś powoli, jakoś taka jestem przybita nawet z tego wszystkiego, ale to myślę, że to właśnie jest to niewyspanie, które się już ciągnie prawie dwa tygodnie, bo mówię Wam, że miałam tyle tych e, jakichś takich stresowych rzeczy, mm, no więc e, mam nadzieję, że koty już zamknęły ostatnią stresującą rzecz, e, są z nami odebrane, mam nadzieję, że szczęśliwe, że mają nową rodzinkę. Dziękuję, że tutaj mnie oglądacie, jesteście ze mną. No i, i co? I kochani, będziemy się pewnie jeszcze słyszeć przed świętami. Mam nadzieję, że, że jeszcze jakiś vlog na pewno będzie. No i koty będą już teraz częścią naszego życia, więc będą też we vlogach. Mam nadzieję, że to też Wam się podoba, że lubicie oglądać zwierzątka i że to właśnie nada taką, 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 takiej świeżości na tym kanale. Także kochani, żegnam Was serdecznie, całuję Was mocno. No i bądźcie zdrowi.